Trzy zalety Unii Europejskiej.
Powiem tak, co mi się podoba w Unii Europejskiej, także nie, powiem też, że część ludzi po prostu, no to też jest...
Co tobie? Krótko i zwięźle.
Co mi się podoba? Najbardziej mi się podobało, wiecie, jak pojechałem pierwszy raz do Niemiec, to było chyba w 2002 roku, ja byłem zafascynowany Niemcami. Po prostu taką czystością, tam tak było czysto. Było nieduże miasteczko, ja byłem tak no, zafascynowany tym krajem. To była nieduża miejscowość, ale w tej miejscowości naprawdę było chyba 3 browary. Jakiś tam te sklepy, wiecie, ten sklep, tam był wtedy Lidl, chyba do Lidla się jeździło, do jakichś tam innych takich hurtowni, no, <clears throat> no fajnie, tam było czystość, tak ładnie wszystko poukładane, kostka, te ulice czyste, no prawdopodobnie to się to już zmieniło, bo wiecie, no to troszkę przestali dbać o to, ale ta czystość, no.
No bo co, u nas nie jest czysto?
No i co mi się podoba, że po prostu już nie trzeba było ten, no to Schengen jest fajne, no. Nie powiem, podróżowanie, chociaż ja nie podróżuję, słuchajcie, ja nie podróżuję, ja jestem człowiek stacjonarny, jak silnik. <clears throat> Nie podróżuję, ale dla tych, co podróżują, to naprawdę, no przekraczaliśmy granice, pamiętam już później, już jak było to Schengen, już nie było tych granic, to fajnie się przyjechało samochodem, chociaż ja tam nie kierowałem, no, tam można było wszystko wwieźć, na bazukę, kurde, no. Nie, panie, to głośniki, kurde. <laughs> Wszystko można było wnieść na taki, a tam później po chyba 10 kilometrach, czasami tam wyrywkowo sprawdzali ten celnicy niemieccy. <laughs> Popatrzył tylko, links, rechts, links, rechts, kurwa, i tyle było. No ale no to jeden to, no. A jak jeszcze, co jeszcze mogę dobrego powiedzieć o Unii, no? No moi drodzy, no to takie kuszenie, to jest złe, no kuszenie rolników tymi pieniędzmi. Ludzie, to...
To dobre czy złe?
No słuchajcie, jak się doprowadza, niby w Unii, Unia Europejska powstała po to, żeby ludziom się żyło lepiej, prawda? Takie było założenie.
No mieliśmy trochę wschód zmodernizować.
Podnieść po prostu, podnieść stan klasy, podnieść no po prostu poziom życia, zrównać po prostu do jakiejś tam wysokości, żeby po prostu wszyscy byli taką jednością, no ale ja tego podnoszenia nie widzę. No jak ktoś, wiecie, jak ktoś się zachwyca, że jakaś droga powstała, a ja wiem, że sieć dróg powstała, a ja wiem, że za ileś tam lat nie będzie mnie stać na samochód, no to wiecie, no to po co te drogi robić, no? No to ktoś jakieś sobie wizję znalazł? No bo na przykład, no nie wiem, no wspomagać teraz rolnictwo, a wiedząc, że za kilka lat nie będzie zakaz spożywania lub wydzielanie spożywania mięsa i wędlin i nabiału, no to też jakieś takie chyba głupie jest, prawda? No to nic, że teraz dostanę jakieś dotacje, zrobię, wybuduję oborę na 200 krów mlecznych, gospodarstwo rozwija, a po pewnym czasie okazuje się, że mleka nie będą potrzebować. No i co ja później z tym zrobię? I co, zwiążę się z kredytem? Nie wiem, powiem szczerze, że jedynie to, co Jeszcze tylko alkoholu nie zabronią, no.
Jak nie?
No może już zabronią.
Już podrożał, z roku na rok drożeje.
No to, że drożeje, ale to jeszcze można...
No to ma powodować, że ludzie mniej będą spożywać.
Nie sądzę, że będą mniej spożywać. No to coś trzeba będzie jakoś, no to przecież ten ból w klatce piersiowej czymś trzeba będzie po prostu zalać, no.
Będą, będą.
Zalać tę czarę goryczy, no. Która po prostu widnieje nad nami. Ja mówię, część osób po prostu, wiecie, no część osób jest zafascynowanych tymi, wiecie, bo najczęściej <clears throat> co teraz słyszę w programach rolniczych? Bo program rolniczy jest na jedynce, ktoś mi zaraz zarzuci, że jestem pisiorem, że oglądam jedynkę. Bo ja tu widzę, nie ma na innych, nie ma na Polsacie, nie ma na TVN-ie, nie ma na jakichś wydarzeniach 24 tematów rolniczych. Jedynie ty jest tu. I co oglądam? Od dzisiaj składamy wnioski na to, składamy wnioski na to, składamy wnioski na tamto, składamy wniosek na wniosek, składamy wniosek na wniosek na wniosek. I wniosek na wniosek, wnioskowaty wniosek. Niedługo będziemy składać. Pewno na to wygląda, że i tak rolnictwo miało być coraz lepiej. Zamiast być, że rolnika stać na pewne rzeczy, to on składa tylko wnioski. No i jego zadaniem rolniczym to tylko sprzedać pszenicę za 900 zł i składać wnioski. No moi drodzy, wniosek na węgiel. Nie? Co to się kurde robi? No żeby jeszcze rolnika na nic, wniosek na ciągnik trzeba złożyć, wniosek na naprawę ciągnika trzeba złożyć, no to jest chore dla mnie. No jak taki człowiek ma, jak on nie dość, że kredyt musi spłacać, to jeszcze pisać wnioski na wnioski, no. No najbardziej się słyszy tak, od dzisiaj stosujemy wnioski na to, od dzisiaj wnioski na tamto, jutro się kończą wnioski na to, no kurde, wiecie co, no to rolnictwo to już, moim zdaniem to już rolnictwo sięga normalnie, nie wiem, wniosków tylko, no. To rolnik ma tylko pracować na wnioski? O Jezu, ale się rozgadałem, moi drodzy. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie i do następnego.